Cześć, ludzie! Witajcie na naszym kanale, gdzie odkrywamy wszystko o zdrowiu jelit i jak dbać o swoje samopoczucie. W dzisiejszym filmie porozmawiamy o temacie, który może wydawać się niewygodny, ale jest niezwykle ważny – gazy jelitowe. Zrozumiemy, jak się formują, jakie są przyczyny wzdęć i oczywiście, co możesz zrobić, aby poprawić swoje zdrowie trawienne. Zanim zaczniemy, nie zapomnij zapisać się na nasz kanał i dać łapkę w górę. To pomoże nam kontynuować dostarczanie przydatnych treści dla Ciebie. Razem wyruszamy w tę podróż ku zdrowiu naszych jelit. Wiele osób martwi się, gdy zauważa, że za często beka lub puszcza gazy. Często myślą, że może to być oznaką poważnego problemu zdrowotnego. Jednak w większości przypadków produkcja gazów jest całkowicie normalna i stanowi część funkcjonowania naszego ciała. W końcu wszyscy puszczają gazy, czy to znana osoba, przyjaciel, czy ktoś z rodziny. To, co się zmienia, to ilość i częstotliwość, które mogą się różnić w zależności od tego, co daną osoba je, jak je i nawet od jej codziennych nawyków. Z drugiej strony, jeśli zauważysz, że twoim gazom towarzyszą inne objawy, takie jak silny ból brzucha czy nagłe zmiany w funkcjonowaniu jelit, warto zwrócić uwagę. Choć większość ludzi nie ma się czym martwić, ważne jest zrozumienie, jak działa twoje ciało i jak reaguje na to, co spożywasz. To może zapobiec niepotrzebnym zmartwieniom i pomóc w identyfikacji potencjalnych problemów, jeśli to konieczne. Gazy, które produkujemy i wydalamy, mają naturalny proces w ciele. Powstają głównie z tego, co jemy i jak jemy. Na przykład, gdy rozmawiasz, jesz szybko lub żujesz gumę, mimowolnie połykasz małe ilości powietrza. To powietrze może gromadzić się w układzie pokarmowym i prowadzić do powstawania gazów. Dodatkowo, nawyki takie jak palenie papierosów również przyczyniają się do zwiększonej ilości połykane powietrza. Dlatego powstawanie gazów nie jest czymś niezwykłym, lecz raczej konsekwencją codziennych działań, których często nawet nie zauważamy. Mimo że są one normalną częścią naszego życia, ich wydalanie może w niektórych przypadkach wskazywać na poważniejszy problem, zwłaszcza gdy towarzyszą temu inne objawy, takie jak ból lub dyskomfort. Jednak zrozumienie, jak powstają gazy, pomaga określić, kiedy są one tylko wynikiem tego, co zjadłeś lub zachowania na co dzień, a kiedy mogą być związane z czymś poważniejszym. Większość gazów, które wydalamy, składa się z nieszkodliwych substancji, takich jak dwutlenek węgla, azot, tlen, wodór i metan. Te gazy stanowią około 99% tego, co produkuje nasze ciało. Oznacza to, że w większości przypadków gazy nie mają intensywnego ani nieprzyjemnego zapachu. Ten charakterystyczny zapach, który często kojarzymy z gazami, jest spowodowany związkami siarki, które stanowią tylko niewielki procent wydalanych gazów. Dlatego nie każdy gaz ma brzydki zapach. Warto pamiętać, że dieta ma kluczowe znaczenie w składzie tych gazów. W zależności od tego, co spożywasz, może występować większa produkcja związków siarki, co prowadzi do intensywniejszego zapachu.
Niektóre pokarmy są bardziej skłonne do tego, jak jaja i mięso, na przykład. Jeśli więc zapach Twoich gazów Ci przeszkadza, warto zwrócić uwagę na rodzaje spożywanych pokarmów i wprowadzić małe zmiany w diecie, aby sprawdzić, czy to pomoże poprawić sytuację. Gdy mówimy lub jemy szybko, mimowolnie połykamy małe ilości powietrza, co może prowadzić do powstawania gazów. To powietrze, które trafia do żołądka, może być wydalane zarówno przez usta, poprzez bekanie, jak i przez jelita, powodując wzdęcia. Dodatkowo, nawyki takie jak palenie papierosów czy żucie gumy jeszcze bardziej zwiększają ilość połykane powietrza. Dlatego im szybciej mówisz lub jesz, tym większe szanse na gromadzenie gazów. Nawet szybki łyk napoju gazowanego może spowodować, że połkniesz powietrze. Prostym sposobem na ograniczenie ilości powstających gazów jest zwrócenie uwagi na to, jak się odżywiasz. Jedzenie wolno, dokładne przeżuwanie pokarmów i unikanie rozmów podczas jedzenia mogą znacznie pomóc. Dodatkowo, unikanie napojów gazowanych również jest dobrym rozwiązaniem. Te działania mogą nie tylko zmniejszyć powstawanie gazów, ale także poprawić Twoje trawienie jako całość, sprawiając, że po posiłkach poczujesz się lżej i wygodniej. Niektóre pokarmy są naturalnie bardziej skłonne do powodowania gazów niż inne, a to wynika z różnych powodów. Fasola, brokuły, jaja i ziemniaki na przykład są znane z powodowania wzdęć. W przypadku fasoli zawiera ona białko, którego nasze ciało nie jest w stanie całkowicie strawić, co sprawia, że bakterie w jelitach fermentują to białko i produkują gazy. Prosta rada, aby zredukować gazy spowodowane przez fasolę, to namoczenie jej w wodzie przed gotowaniem. Wiele gospodyń domowych to robi, aby ułatwić trawienie tego produktu. Ponadto napoje gazowane i inne napoje gazowane wprowadzają bąbelki gazu bezpośrednio do Twojego układu pokarmowego. Te gazy mogą być wydalane zarówno przez usta, jak i jelita, powodując wzdęcia i dyskomfort. Dla osób wrażliwych na te pokarmy lub napoje najlepiej jest ograniczyć ich spożycie lub, jeśli to możliwe, zastąpić je mniej agresywnymi dla układu pokarmowego opcjami. Ta dbałość może znacząco pomóc w uniknięciu uczucia wzdęcia i dyskomfortu po posiłkach. Oprócz pokarmów, które spożywamy, nasze jelito zamieszkuje ogromna społeczność bakterii, które odgrywają kluczową rolę w trawieniu i produkcji gazów. Te bakterie współżyją pokojowo z naszym ciałem i pomagają rozkładać pokarmy, które jemy. Kiedy jednak dochodzi do zaburzenia równowagi tej flory jelitowej, znane jako dysbioza, bakterie te mogą zacząć produkować nadmiar gazów, prowadząc do wzdęć i dyskomfortu brzusznego. Dysbioza może być spowodowana różnymi czynnikami, takimi jak długotrwałe stosowanie antybiotyków, dieta uboga w błonnik, a nawet stres. Jeśli czujesz, że jesteś bardziej wzdęty lub puszczasz więcej gazów niż zwykle, może to być oznaką, że coś jest nie tak w twoich jelitach. W takim przypadku dobrym sposobem na przywrócenie równowagi flory jelitowej jest zwiększenie spożycia pokarmów bogatych w błonnik i probiotyki, takich jak owoce, warzywa, jogurty i kefir.
Te pokarmy pomagają wzmocnić dobre bakterie w jelitach, promując zdrowsze i bardziej zrównoważone środowisko. Dodatkowo, utrzymanie zróżnicowanej i zbilansowanej diety może zapobiec pojawieniu się nowych epizodów dysbiozy i związanych z nimi dolegliwości. Uczucie wzdęcia w brzuchu to jedna z najczęstszych dolegliwości, z jakimi borykają się ludzie, a często jest związane z nagromadzeniem gazów. Gdy ktoś mówi, mam wzdęty brzuch, może to być wynikiem różnych czynników, takich jak dieta, sposób jedzenia lub nawet nietolerancja pokarmowa. Na przykład to, co może powodować gazy u ciebie, być może nie ma takiego samego efektu u innej osoby w twojej rodzinie. Dzieje się tak, ponieważ każde ciało reaguje inaczej na pokarmy, dlatego ważne jest, aby obserwować, co jesz, aby zrozumieć, co może powodować dyskomfort. Prostym sposobem na zidentyfikowanie, czy jakiś konkretny pokarm powoduje gazy lub wzdęcia, jest wyeliminowanie pewnych grup pokarmów z diety na pewien czas. Jeśli podejrzewasz, że laktoza może być problemem, spróbuj ją wyeliminować na tydzień i sprawdź, czy nastąpi poprawa. To samo dotyczy glutenu, jeśli podejrzewasz, że możesz mieć nietolerancję na gluten lub celiakię. Tego rodzaju obserwacja pomaga ustalić, co tak naprawdę powoduje wzdęcia i gazy, a dzięki temu możesz dostosować swoją dietę, aby poczuć się lepiej i uniknąć nawracającego dyskomfortu. Mimo że większość gazów jest nieszkodliwa, ważne jest, aby zwracać uwagę na pewne objawy, które mogą wskazywać na poważniejszy problem. Objawy takie jak nagła biegunka, utrata wagi bez wyraźnej przyczyny, przewlekły ból brzucha lub wzdęcia, które się nie poprawiają, są sygnałami ostrzegawczymi. Kiedy te objawy się pojawiają, może to wskazywać na coś niepokojącego w funkcjonowaniu Twojego układu pokarmowego. Wzdęcia na przykład mogą być wynikiem niedrożności jelit, gdzie następuje częściowa lub całkowita blokada jelita, co uniemożliwia normalne przechodzenie pokarmów i gazów. Innym objawem, na który należy zwrócić uwagę, jest obecność krwi w stolcu lub trudności w połykaniu. Te objawy, choć mniej powszechne, mogą być związane z poważniejszymi schorzeniami, takimi jak wrzody, infekcje lub nawet nowotwór. Jeśli zaczniesz zauważać te objawy, kluczowe jest, aby skonsultować się z lekarzem w celu dokładniejszej oceny. Pamiętaj, że chociaż gazy są normalne, znaczne zmiany w Twoich nawykach jelitowych, szczególnie gdy towarzyszy temu ból lub inne objawy, nie powinny być ignorowane. Nowotwór jelita grubego to jedna z możliwych przyczyn pojawiania się gazów i wzdęć. Gdy nowotwór zaczyna rosnąć wewnątrz jelita, może powodować zwężenie narządu, co utrudnia przejście pokarmów i gazów. Z czasem może to powodować wzdęcia jelit, co skutkuje bólami brzucha, a nawet wybuchową biegunką.
Ważne jest, aby pamiętać, że nie każde wzdęcie lub nadmiar gazów jest oznaką raka, ale gdy te objawy pojawiają się uporczywie i towarzyszą im inne niepokojące znaki, takie jak niewyjaśniona utrata wagi czy krew w stolcu, należy jak najszybciej skonsultować się z lekarzem. Jelito samo w sobie nie odczuwa bólu, chyba że jest rozciągnięte lub nadęte, co ma miejsce w przypadku częściowej lub całkowitej niedrożności. Jeśli tak się stanie, ciało może próbować wypchnąć gazy i stolce z większą siłą, co powoduje intensywne skurcze. W celu zbadania tych sytuacji niezbędne są badania, takie jak kolonoskopia, które umożliwiają wizualizację wnętrza jelita i identyfikację potencjalnych nowotworów lub innych zmian. Jeśli coś podejrzanego zostanie znalezione, może być przeprowadzona biopsja, aby potwierdzić obecność lub brak raka. Zwężenie jelita spowodowane przez nowotwory nie jest jedyną chorobą, która może prowadzić do nagromadzenia gazów i wzdęć. Inne choroby, takie jak choroba Leśniowskiego Crohna i wrzodziejące zapalenie jelita grubego, również wpływają na normalne funkcjonowanie jelita. Choroba Leśniowskiego Crohna dotyka głównie młodych ludzi, około 25 roku życia, i jest bardziej powszechna u mężczyzn. Ta choroba powoduje zapalenie części przewodu pokarmowego, prowadząc do bólów, biegunek i często do nadmiernej produkcji gazów. Wrzodziejące zapalenie jelita grubego wpływa na jelito grube i odbytnicę, pozostawiając te obszary zapalnymi i podatnymi na epizody wzdęć i biegunki. Te schorzenia nie tylko powodują wzdęcia i gazy, ale mogą także wywoływać ciężkie napady bólu i dyskomfortu. Kiedy jelito jest zapalone lub nadęte, nie może działać prawidłowo, co prowadzi do nagromadzenia gazów. W niektórych przypadkach jelito może nawet na chwilę przestać funkcjonować, blokując przejście stolców i gazów, co określane jest jako niedrożność jelit. Jest to poważny stan wymagający natychmiastowej pomocy medycznej. Dzięki badaniom i specjalistycznemu nadzorowi możliwe jest kontrolowanie tych chorób, minimalizowanie objawów i poprawa jakości życia pacjentów. Oprócz zapalnych chorób jelit, obecność zrostów lub blizn w jamie brzusznej, które są wynikiem wcześniejszych operacji, również może powodować wzdęcia i gazy. Te zrosty mogą zakłócać ruch jelit, prowadząc do czasowego porażenia jelita, co uniemożliwia normalne przechodzenie pokarmów i może skutkować nagromadzeniem gazów. Ten stan jest znany jako ostry brzuch obturacyjny i może być bardzo bolesny, wymagając interwencji medycznej w celu złagodzenia niedrożności i przywrócenia normalnego funkcjonowania jelita. Zrosty zazwyczaj powstają po operacjach brzusznych, a ich obecność może się różnić od łagodnej do ciężkiej. Niedrożność jelit jest sytuacją awaryjną, która, jeśli nie jest leczona, może prowadzić do poważnych komplikacji, takich jak ma jelit.
Dlatego, jeśli przeszedłeś operację i zaczynasz odczuwać znaczny wzrost gazów, silny ból brzucha lub jakiekolwiek zmiany w nawykach jelitowych, konieczne jest, aby skonsultować się z lekarzem w celu oceny i leczenia. Utrzymywanie regularnych wizyt u lekarza może pomóc monitorować zdrowie jelit i zapobiegać ewentualnym komplikacjom. Innym stanem, który może prowadzić do wzdęć i nadmiernej produkcji gazów, jest zapalenie uchyłków, które odnosi się do zapalenia uchyłków, małych woreczków powstających w ścianie jelita. Często zapalenie uchyłków rozwija się u osób, które nie spożywają wystarczającej ilości błonnika w diecie, co może prowadzić do stwardnienia stolca i zwiększenia ciśnienia w jelicie. Gdy uchyłki stają się zapalne, mogą powodować silny ból brzucha, gorączkę i oczywiście gazy. W bardziej poważnych przypadkach zapalenie uchyłków może przypominać nowotwór złośliwy, co może budzić obawy dotyczące nowotworu jelit. Leczenie zapalenia uchyłków zazwyczaj obejmuje wprowadzenie diety bogatej w błonnik, która pomaga zapobiegać powstawaniu nowych uchyłków i zapaleniu już istniejących. W łagodnych przypadkach wystarczy zmodyfikować dietę i zwiększyć spożycie płynów. Jednak w bardziej zaawansowanych przypadkach mogą być wymagane antybiotyki lub nawet operacja. Ważne jest, aby skonsultować się z lekarzem, gdy zauważysz objawy, takie jak uporczywy ból brzucha, szczególnie jeśli są one związane z zmianami w nawykach jelitowych. Wczesna diagnoza i leczenie są kluczowe, aby uniknąć komplikacji i zapewnić szybsze wyleczenie. Zwracanie uwagi na to, co dzieje się w Twoim ciele, jest kluczowe do identyfikacji zmian i ewentualnych problemów zdrowotnych. Słuchanie sygnałów, które wysyła Twoje ciało, może być kluczem do zapobiegania i skutecznego leczenia różnych stanów. Dlatego ważne jest, aby obserwować nie tylko częstotliwość i intensywność gazów, ale także obecność innych towarzyszących objawów, takich jak gorączka, pocenie się lub jakiekolwiek zmiany w apetycie. Jeśli zauważysz, że masz częste epizody wzdęć, którym towarzyszą objawy, takie jak ból lub krwawienie, może to być sygnał, że Twoje ciało stara się coś zakomunikować. Często ludzie nie doceniają znaczenia dzielenia się tymi obawami z lekarzem. Otwarte rozmowy na temat Twoich objawów, nawyków żywieniowych i stylu życia mogą pomóc profesjonalistom w postawieniu dokładniejszej diagnozy. Współczesna medycyna oferuje wiele narzędzi do badania problemów jelitowych, od badań krwi po endoskopię, które mogą dostarczyć jasnego obrazu tego, co dzieje się w Twoim ciele. Nie wahaj się szukać pomocy i profesjonalnych wskazówek, aby lepiej zrozumieć swoje zdrowie jelitowe i podjąć niezbędne kroki w celu zapewnienia długoterminowego dobrostanu. Jedna ważna wskazówka to zwracanie uwagi na swoją dietę i codzienne nawyki, ponieważ odgrywają one kluczową rolę w zdrowiu jelit.
Na przykład sposób, w jaki się odżywiasz, jak powoli żujesz i unikasz mówienia podczas jedzenia, może mieć dużą różnicę w ilości powietrza, które połykasz. To jest szczególnie istotne dla tych, którzy mają skłonność do połykania powietrza, co może zwiększać produkcję gazów. Ponadto bycie świadomym pokarmów, które mogą powodować więcej dyskomfortu, takich jak fasola, brokuły i napoje gazowane, może pomóc uniknąć uczucia wzdęcia. Innym aspektem do rozważenia jest znaczenie pozostawania nawodnionym. Woda odgrywa kluczową rolę w trawieniu i poruszaniu się pokarmów przez układ pokarmowy. Ponadto dobra hydratacja pomaga zapobiegać zaparciom, które mogą pogorszyć produkcję gazów i wzdęcia brzucha. Włączenie aktywności fizycznej do swojej rutyny również jest kluczowe, ponieważ ćwiczenia fizyczne pobudzają funkcjonowanie jelit i mogą pomóc złagodzić produkcję gazów. Połączenie zrównoważonej diety, odpowiedniej hydratacji i regularnych ćwiczeń może znacząco przyczynić się do zdrowia jelit, pomagając zminimalizować dyskomfort związany z gazami i wzdęciami. Oprócz dbania o odżywianie i styl życia, niezwykle istotne jest nawiązywanie więzi ze swoim ciałem, rozpoznawanie, jak reaguje ono na różne sytuacje i pokarmy. To obejmuje obserwację, jak się czujesz po każdym posiłku oraz identyfikację pokarmów, które mogą powodować dyskomfort. Prowadzenie dziennika żywieniowego może być przydatnym narzędziem w tym procesie, pozwalającym rejestrować, co jesz i jakie objawy odczuwasz później. W ten sposób możesz zidentyfikować wzorce i dostosować swoją dietę, eliminując lub redukując spożycie pokarmów, które nie są korzystne dla Twojego organizmu. Zdrowie psychiczne również wpływa na zdrowie jelit w zaskakujący sposób. Stres i niepokój mogą wpływać na funkcjonowanie układu pokarmowego, prowadząc do zwiększonej produkcji gazów i uczucia wzdęcia. Praktyki takie jak medytacja, joga i techniki oddechowe mogą pomóc w redukcji stresu, promując równowagę w ciele i umyśle. Kiedy czujesz się zrelaksowany, twoje ciało może efektywniej przetwarzać pokarm, zmniejszając prawdopodobieństwo wystąpienia dyskomfortu żołądkowo-jelitowego. Dlatego inwestowanie w zdrowie psychiczne jest istotną częścią dbałości o jelita. Rozpoznanie, że ciało wysyła sygnały, jest kluczowym krokiem do zdrowia jelit. Dla niektórych osób może to oznaczać konieczność skonsultowania się ze specjalistą, takim jak dietetyk lub gastroenterolog, aby uzyskać profesjonalne porady dotyczące diety i zdrowia trawiennego. Ci specjaliści mogą oferować spersonalizowane zalecenia i pomóc w identyfikacji nietolerancji pokarmowych lub problemów z wchłanianiem, które mogą przyczyniać się do nadmiernej produkcji gazów. Specyficzne testy, takie jak badania krwi i testy oddechowe, mogą pomóc w diagnostyce takich stanów jak nietolerancja laktozy czy zespół jelita drażliwego. Ponadto ciągłe kształcenie się na temat zdrowia jelit jest niezbędne. Pozostawanie na bieżąco z najlepszymi praktykami zdrowotnymi, nowymi badaniami i informacjami żywieniowymi może dać Ci moc do podejmowania świadomych wyborów, które sprzyjają Twojemu dobrostanowi.
Samoopieka to praktyka, którą należy pielęgnować, a zrozumienie związku między tym, co jesz, jak się czujesz i jak reaguje twoje ciało, może być transformujące. Priorytetowe traktowanie zdrowia jelit i wdrażanie zdrowych nawyków może poprawić jakość twojego życia i zapewnić, że twój układ pokarmowy funkcjonuje jak najlepiej. Znaczenie konsultacji z lekarzem i regularnych badań nie może być niedoceniane, gdy chodzi o dbanie o zdrowie jelit. Okresowe wizyty pozwalają monitorować Twoje zdrowie, wczesne wykrywanie problemów oraz uzyskiwanie szczegółowych wskazówek. Lekarz może przeprowadzić kompleksową ocenę, biorąc pod uwagę Twoją historię zdrowotną, objawy i czynniki ryzyka, aby ustalić, czy potrzebne są bardziej szczegółowe badania, takie jak kolonoskopia czy badania obrazowe. Te procedury mogą wykryć stany takie jak polipy, nowotwory i inne choroby zapalne, które mogą nie wykazywać wyraźnych objawów na początku. Ponadto wskazówki specjalisty zdrowia pomagają spersonalizować Twój plan opieki, dostosowując zalecenia dotyczące diety i stylu życia do Twoich indywidualnych potrzeb. Na przykład dieta bogata w błonnik może być zalecana w celu zapobiegania zaparciom i promowania zdrowia jelit, podczas gdy w przypadku zespołu jelita drażliwego może być sugerowane ograniczenie spożycia żywności zapalnej. Dlatego priorytetowe traktowanie regularnych wizyt lekarskich i utrzymywanie otwartego dialogu z profesjonalistami zdrowia jest kluczowe, aby zapewnić, że Twoje zdrowie jelitowe jest zawsze w dobrym stanie. Jeśli dowiedziałeś się czegoś nowego o gazach jelitowych i o tym, jak dbać o zdrowie jelit, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i zostawić łapki w górę. Twoja obecność jest dla nas bardzo ważna i pomaga nam w dalszym dostarczaniu cennych informacji. Podziel się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną, którzy również mogą skorzystać z tej wiedzy. I oczywiście daj nam znać w komentarzach, jak dbasz o swoje zdrowie jelitowe lub czy kiedykolwiek miałeś problemy związane z gazami. Jesteśmy tutaj, aby pomóc i chętnie usłyszymy Twoją historię. Do zobaczenia następnym razem.